10 sposobów władzy na manipulowanie społeczeństwem według Noama Chomskiego. Część piąta. Sposób numer 5. Mów do społeczeństwa jak do małego dziecka. Większość treści skierowanych do opinii publicznej wykorzystuje sposób wysławiania się, argumentowania czy wręcz tonu protekcjonalnego, jakiego używa się, przemawiając do dzieci lub umysłowo chorych. Im bardziej usiłuje się zamglić obraz swojemu rozmówcy, tym chętniej sięga się po taki ton. Dlaczego? Jeśli będziesz mówić do osoby tak, jakby miała ona 12 lat, to wtedy z powodu sugestii osoba ta prawdopodobnie odpowie lub zareaguje bezkrytycznie, tak jakby rzeczywiście miała 12 lub mniej lat.